Dzień dobry, a w zasadzie chyba dobranoc albo dobry wieczór. Będę mówił o nocy, o ciemności, a tak naprawdę o świetle, które jest, a którego prawdopodobnie być nie powinno. Jak wiemy, żyjemy na sferycznym globie, który jest oświetlany gdzieś z dużej odległości przez gwiazdę, powiedzmy, że punktowy obiekt światła. No więc prostą konsekwencją geometryczną takiej sytuacji jest to, że prawie połowa globu jest oświetlona non-stop, prawie połowa jest zaciemniona, panuje tam noc, no i niewielki pas na styku wzdłuż terminatora, to jest ten pas tutaj, ma sytuację zmierzchu. To są warunki, które panują na tej planecie od miliardów lat. W takich warunkach przyszło ewoluować środowisku biotycznemu na Ziemi i dostosowało się do tego. Dostosowało się do rytmu dnia i nocy, zostało wyregulowane tym rytmem, ma zapisany w sobie, wpisany już w swój DNA pewien rytm dobowy, który się zmienia. Jest pewien gatunek, gatunek Homo sapiens, którego jestem osobnikiem. Ten gatunek przeniósł sobie dzień na noc. To znaczy nasz rozwój cywilizacyjny, nasz stopień panowania nad materią i energią pozwolił przenieść część dnia na noc, a więc rozświetliliśmy sobie świat, w którym żyjemy. Jeśli chcemy wykrywać siedliska Homo sapiens, no to wystarczy poszukać światła, bo tam, gdzie jesteśmy, przestrzeń, którą użytkujemy, oświetlamy. Jest z tym mały problem, ponieważ równowaga dzień-noc istniała przez miliardy lat, a zabranie trochę dnia, takie prometejskie przeniesienie dnia na noc, tą równowagę zaburzyło. Chroniąc przyrodę, my nie chcemy chronić przyrody tak naprawdę, nas to nie interesuje. Nas interesuje ochrona równowagi w przyrodzie i to tej konkretnej równowagi, przy której my możemy funkcjonować. Bo bez nas przyroda też sobie poradzi i też swoją równowagę znajdzie. Gdzie pojawia się problem? Jeśli wyobrazimy sobie taki typowy przykład, mamy jakieś źródło światła, które sobie świeci tu czy tam. Zazwyczaj są to lampy oświetlenia ulicznego, jeśli chodzi o oświetlenie zewnętrzne i to światło, które dostaje się do środowiska. Oświetlamy nim na wszystkie strony. Oświetlamy sobie fasady budynków, w których mieszkamy, oświetlamy trawniki, wody, jeziora. Przy okazji oświetlamy też chodniki i jezdnie, które tak naprawdę wyłącznie chcielibyśmy oświetlać. To światło przedostaje się także do środowiska, tego, w którym nas nie ma. Nawet jeśli nie ma nas tam fizycznie, to światło staje się ambasadorem, które trafia do środowiska i zaburza jego rytm. Wiele zwierząt nie potrzebuje tego światła w nocy, a wręcz przeciwnie, potrzebuje ciemności. Jeśli chcielibyśmy teraz dowiedzieć się, ile tego światła mamy w takim czy innym obszarze, chronionym, niechronionym, musimy zmierzyć ilość tego światła. Możemy to robić na Ziemi, instalując różne czujniki, ale to będzie działało punktowo. Jeśli chcemy zdobyć dane dla większego obszaru, najłatwiej będzie nam Wyłączę ten pasek i zobaczyć satelitę. Satelity potrafią w krótkim czasie kartować duże obszary terenu, a światło, które emitujemy we wszystkie strony, trafia także do satelitów. Zanim tam trafi, jest rozpraszane w atmosferze i część tego światła wraca na Ziemię. To jest ta łuna miejska, którą widzimy nad miastami, to pojaśnienie, kiedy niebo zamiast być czarne staje się pomarańczowe lub żółte. Mierzymy to na Ziemi, a łącząc dane naziemne, satelitarne, możemy modelować jasność nieba. I te dwa wskaźniki pozwalają nam monitorować stopień skażenia, zanieczyszczenia światłem na dowolnym obszarze. Tak wygląda przykładowy obraz satelitarny. Widzimy te białe plamki, to są światła. Wielka plamka po prawej stronie, tutaj to jest Moskwa. My jesteśmy w tym obszarze czerwono, zaznaczonym na czerwoną Polska i Warszawa w tym miejscu. To są dane z jednego z satelitów meteorologicznych, który zbiera tego typu informacje. No, kiedy wrzucimy te dane w nasze różne teledetekcyjne czary-mary, dostajemy konkretną informację. Możemy zobaczyć, jak się zmienia pewna cecha środowiska, w tym momencie stopień zanieczyszczenia światłem. Kiedy takie analizy wykonałem dla ostatnich 11 lat, okazuje się, że rok 2022, dla którego mamy pełne dane, był jaśniejszy niż ten pierwszy w historii obserwacji o 6%, o 8%, o 6% niż średnio w poprzedniej dekadzie i aż 20% jaśniejszy niż w czasie pandemii, kiedy czynniki zewnętrzne, a więc przyroda się troszeczkę upomniała o swoje, zatrzymała nas w domu, nie oświetlaliśmy tak dużo przestrzeni publicznej, często wyłączaliśmy oświetlenie, które jest zbyteczne po północy, o pierwszej w nocy, bo tylko o tej porze te obserwacje są wykonywane. Ta zmiana jest różna w różnych miejscach. Jeżeli mamy jakiś obszar chroniony, niechroniony, ktoś postanowi zbudować autostradę lub drogę szybkiego ruchu, buduje węzeł drogowy i to jest ten górny przykład, kiedy mamy naturalne środowisko, nagle pojawia się węzeł i ilość światła, nie wnikam teraz w jednostki i w wartości, im więcej w górę, tym jest jaśniej. Widać, że nagle zapala się na mapie w jakimś terenie ogromna, wielka latarnia. Dzieje się też w drugą stronę, czasem wyłączamy to oświetlenie w sposób intencjonalny. Przykład takiego małego miasteczka, które zredukowało oświetlenie, wyłączając je po prostu w nocy, kiedy nie miało komu świecić. Gdzie się staje jaśniej, gdzie się staje ciemniej, widać na tej mapie. Na kolor żółty zaznaczone są obszary, które pojaśniały w roku 2022 względem wcześniejszej dekady. Na kolorem niebieskim te, które pociemniały, tam gdzie jest biało, ta zmiana była nieistotna statystycznie. Znaczy jeszcze jest zbyt mała, żeby można było mówić o jakimś konkretnym wektorze zmian. I widzimy, że generalnie Polska jaśnieje. Znaczy 1/4 Polski pojaśniała, 5% tylko pociemniało. Więc coraz więcej tego światła emitujemy, dlatego stajemy się jaśniejsi. Możemy przyjrzeć się teraz, jak to wygląda w niektórych parkach narodowych, na przykład w dowolnym obszarze na Ziemi tak naprawdę, bo te dane obejmują cały świat. To jest park, w którym dzisiaj gościmy. Widzimy Warszawę, mam nadzieję, że widać ją dla Państwa.
i nasz Park Narodowy. Widać bardzo wyraźnie różnicę między otuliną a samym Parkiem Narodowym, ponieważ te źródła światła zlokalizowane są głównie w otulinie. Widać, że są takie miejsca, to zdaje się jest Leszno, w której powoduje, że tej emisji jest więcej, tam staje się jaśniej, a tutaj zdaje się Kampinos jest mniej. Widać, sprawdzałem, jest kilka wiosek wzdłuż drogi, która zmodernizowała oświetlenie i prawdopodobnie wyłącza je teraz w nocy. To jest tylko informacja taka binarna, jaśniej, że stało się jaśniej lub ciemniej, ale sama magnituda tych zmian też jest różna. To znaczy, że stało się jaśniej może oznaczać, że stało się 100 razy jaśniej albo 1% jaśniej. Ta mapa też, nie wnikając w same wartości, to są wartości promieniowania, mówiąc wprost jaśniej, ciemniej. Tam, gdzie jest czerwono, tego światła jest więcej 100-200 razy procent. Kolory niebieskie to są miejsca, gdzie to światło spadło. Ilość światła zmniejszyła się. Możemy to zobaczyć też na takiej mapie względnej. To były informacje bezwzględne w jednostkach promieniowania, tutaj o ile procent wzrosło lub zmalało. Takie mapy możemy wykonywać dla dowolnych obszarów. Drugi koniec Polski, czy też koniec Polski, obszar najbardziej na południe wysunięty, tam gdzie antropopresja jest w tym momencie chyba najmniejsza w naszym kraju. Bieszczadzki Park Narodowy wraz z Otuliną. Tutaj widzimy, że tych zmian praktycznie nie ma. Jeśli chodzi o fakt, czy była zmiana, czy jej nie było i jaka jest jej magnituda, nie widać. Widać natomiast na Ukrainie duży spadek, który jest związany z wojną, kiedy sytuacja geopolityczna wymusiła taką zmianę. I cztery parki z południa Polski, również parki górskie. Widać, że są obszary, to są głównie obszary wiosek, gdzie wymieniono oświetlenie i wyłącza się światło w nocy, ale całe Podhale widać, że jaśnieje. Bardzo wyraźnie to widać, jeśli chodzi o Tatry. Na terenie Tatr, na tej północnej granicy tego światła przybywa, chociaż sama taka zmiana bezwzględna nie jest duża, względnie tego światła przybywa. Co tu się dzieje tak naprawdę, to widać na tym obrazku. Nie wiem, na ile on jest widoczny, no nawet dobrze widać. To jest zdjęcie wykonane w nocy, kiedy mamy źródło światła, a więc Zakopane, zdjęcie zapewne z Gubałówki w kierunku Tatr. I widzimy, że widzimy Tatry. Po pierwsze, nie powinniśmy ich teraz widzieć. Powinno być czarno i jeśli ktoś nocował w górach takich, gdzie nie ma zanieczyszczenia światłem, to wie, że góry są tam, gdzie nie widać gwiazd. Po prostu jest czarna plama. Tutaj światło Zakopanego oświetla te stoki gór i one są oświetlone na pomarańczowo. To jest światło z miasta, więc tam wszędzie to światło dociera. No i wszystkie organizmy żywe, które tam są, zarówno flora, jak i fauna, odbiera to światło. Dla nich to jest sygnał, że trwa dzień. Jak to wygląda nad Polską? Mamy informację o jasności nieba, ponieważ kiedy to światło idzie w górę, jest rozproszone w niebie i rozjaśnia niebo nad terenem otaczającym. Najlepiej jest w Bieszczadach, tam to niebo jest jeszcze najciemniejsze, a więc ta antropopresja, ilość światła jest najmniejsza, tego sztucznego, dodatkowego. Najgorzej jest w Warszawie nad placem Defilad. Tam ta kumulacja świateł jest najgorsza, a więc jeśli ktoś chce odwiedzić takie skrajne punkty, to zachęcam odwiedzić te dwa.
A jak to wygląda w parkach narodowych, to takie małe zestawienie. To wymaga większego komentarza, ponieważ operujemy teraz jednostkami jasności nieba, które wywodzą się z astronomii. Generalnie 22 to jest ciemno, im bardziej w prawo, im mniejsza wartość, tym jaśniej. A więc w prawo jest jaśniej. I te tutaj dwie grafiki nam mówią, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle, z perspektywy zwierząt, przynajmniej nocnych. Widzimy różne wartości. No i jeżeli nadchodzi dzień, prawda, niebo staje się coraz jaśniejsze. Mniej więcej godzinę przed wschodem słońca ma taką wartość, 17 ma wtedy, kiedy jest pełnia, 20, kiedy kończy się aktywność niektórych owadów. Ponieważ dla niektórych zwierząt ta obecność światła mówi, że mają stać się aktywne lub przestać. Mniej więcej 2 godziny, półtorej godziny przed wschodem słońca te owady nocne kończą swoją aktywność. Wśród nich jest cała masa zapylaczy. Dużo zapylania roślin odbywa się właśnie nocą. Teraz zobaczmy, że dla tych parków, które są po prawej stronie od 20, ta noc tam tak naprawdę nie występuje. Dla nich zawsze jest jaśniej niż wtedy, kiedy powinny funkcjonować. Im jaśniej, tym też inne zjawiska, inne zachowanie zwierząt występują. Na przykład mniej więcej godzinę przed wschodem słońca kos rozpoczyna swój śpiew. Są teraz przykłady rudzika, który zaczyna śpiewać w środku nocy w pobliżu miast. Bo dla niego jest tak jasno, że on myśli, że jest dzień i sobie śpiewa całą noc, prawda? I to też nie jest normalne zachowanie. Widzimy, że z tych parków, z tych wszystkich parków 23 w Polsce, najgorsza sytuacja jest oczywiście w tych parkach, które sąsiadują z miastami. A więc Wielkopolski, Kampinos i Ojcowski. Tam sytuacja jest dość kiepska. Najlepiej jest w Bieszczadzkim. Teoretycznie wszystko, co jest na prawo od 22, jest skażone zanieczyszczeniem światła. Jeżeli chcielibyśmy mieć park, który jest wolny od zanieczyszczenia światłem, powinien być po lewej stronie od 22. Takich miejsc już w Polsce nie ma i w Europie również są rzadkości. Możemy wyróżnić sobie takie strefy, tutaj ponumerowane od A do D, największego, najmniejszego wpływu zanieczyszczenia światłem. No tak wyglądają na mapie po lewej stronie. Tak są umownie przyjęte te granice. Możemy zobaczyć, jak położenie parków, jak te parki są położone na... Przy czym po lewej stronie to jest sytuacja z niebem bezchmurnym. Jeżeli kiedykolwiek patrzyli Państwo na niebo w nocy i pojawiły się chmury, to było widać, że te chmury stają się takim lustrem, ekranem, trochę matowym, ale odbijają dużo światła. Dla zwierząt to jest bardzo ważne, ponieważ niebo bezchmurne w Polsce występuje stosunkowo rzadko. Bardzo często jest zachmurzone. Kiedy jest zachmurzone w 100%, można orientacyjnie przyjąć, że ta mapa powinna wyglądać, ta sytuacja powinna wyglądać tak jak po prawej stronie. A więc to wszystko, co mieliśmy tutaj po lewej stronie, nagle przyjeżdża na prawo. Jedynie te parki, które są w tak zwanej ścianie wschodniej, może ósemka to jest chyba 8, Drawieński, mają w miarę dobrą sytuację. Przy czym mówimy cały czas tylko o jasności nieba w pionie nad nami. To światło, które jest na horyzoncie, ono cały czas tam penetruje z sąsiednich terenów.
Ponieważ zbliżam się do końca, bardzo szybko podsumuję. To zanieczyszczenie światła dotyczy każdego z Państwa jako człowieka i każdy obszar chroniony, który Państwo reprezentują. Nie ma w Polsce miejsca, gdzie by zanieczyszczenie światłem nie występowało. W niektórych parkach jest większe lub mniejsze, ale ono jest. W przypadku parków narodowych ono występuje, te źródła światła zlokalizowane są głównie w otulinie, ale to, co było widać po jasności nieba, ono penetruje do wnętrza parku. A więc jeżeli tworzymy jakieś plany ochrony środowiska dla otulin, one muszą uwzględnić zanieczyszczenie światłem, tak żeby ten środowisko było chronione. Tym bardziej w parkach krajobrazowych, gdzie chronimy krajobraz. Po zmroku jedynym krajobrazem, który ma taką dużą wartość dla osób, które tam są, to jest nocne niebo. Wiele osób jedzie gdzieś po to, żeby zobaczyć, jak wygląda niebo w nocy. W tym momencie olewamy po prostu to i świecimy ile chcemy. To dlatego, że prawo w ogóle nie definiuje czegoś takiego jak zanieczyszczenie światłem. Mamy zanieczyszczenie przeróżnymi substancjami chemicznymi, innymi, nawet promieniowaniem, ale wyłączamy światło. A więc każdy z nas może świecić gdzie chce, ile chce, jak chce i komukolwiek chce w oczy, tym zwierzętom i nic nam nie można zrobić. W sensie można być zupełnie bezkarnym. Teledetekcja jest doskonałym narzędziem, żeby to zanieczyszczenie światłem złapać i to pomimo tego, że w tym momencie stosujemy do obserwacji urządzenia, które nigdy nie były projektowane z myślą o zanieczyszczeniu światłem. Używamy instrumentów meteorologicznych, satelitów meteorologicznych i używamy fotometrów, czyli instrumentów do pomiaru jasności nieba, które wcześniej używali astronomowie, bo oni pierwsi się spotkali z tym problemem. A więc nie mamy żadnych narzędzi, takich jak w meteorologii, termometry, barometry, które pozwalałyby nam mierzyć ilość tego światła. Teledetekcja mimo wszystko pozwala nam uchwycić to zjawisko i w sposób jednorodny dla całego kraju, dla całego państwa monitorować. Oczywiście dane naziemne powinny być zbierane, one pozwalają nam uszczegółowić bardzo wiele informacji i są niezbędne do kalibracji danych satelitarnych, tak żeby ta informacja satelitarna była wiarygodna. To, o czym mówiłem, to jest tylko wierzchołek góry lodowej, więc mała reklama na koniec. Pod koniec ubiegłego roku przygotowaliśmy taki raport wraz z Light Pollution Think Tank, którego członkiem jestem, grupy eksperckiej na temat zanieczyszczenia światłem w Polsce. To jest pierwszy tego typu raport, jedyny jak na razie w naszym kraju. Bardzo dużo informacji Państwo tam znajdą na dużo więcej tematów związanych z zanieczyszczeniem światłem. Jeżeli decydują się Państwo w jakiś sposób odnosić do tego problemu w swoich obszarach zainteresowań, to Centrum Badań Kosmicznych pozostaje do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo za uwagę.